48 osób w propozycji i 22 osoby w opozycji tej tezy. Na dzień dobry. Zobaczymy, jak te głosy się rozłożą potem. Proszę Państwa, teraz czas na wystąpienia głównych mówców. Każdy z mówców ma 6 minut na swoje wystąpienie. Połowa takiego wystąpienia to jest taki sygnał, 30 sekund do końca. To jest taki sygnał. Łatwo zapamiętać. Pierwszym mówcą po stronie propozycji jest pan profesor Jan Hartman. Zapraszam, 6 minut.
Dzień dobry.
Panie profesorze, ja proszę o podejście tam do mównicy.
Aha, nic.
Na razie z mównicy.
Nie wiedziałem, czuję się jak na kazaniu. Drodzy Państwo, ja tą tezę traktuję jako rodzaj prowokacji żartobliwej. No przecież Kościół z natury rzeczy nowoczesnym być nie może i nie chce. Cóż może być nowoczesnego w wyobrażaniu sobie Boga jako wielkiego króla, który ma dwór? Cóż może być nowoczesnego w Kościele, który jest monarchią średniowieczną, ze wszystkimi szykanami, hierarchiami. Cóż może być nowoczesnego w instytucji, których doktryny są średniowieczne, a niektóre sięgają starożytności. Cóż może być nowoczesnego w propagowaniu wiary w to, że powstaniemy po śmierci z grobów i obudzimy się w raju, jeśli pójdziemy za starożytnym przywódcą religijnym. To wszystko nie ma nic wspólnego z nowoczesnością. Ja wykorzystam ten swój czas, żeby przypomnieć, co słowo nowoczesność znaczy i dlaczego ta teza jest analitycznie prawdziwa sama przez się. Otóż nowoczesność to jest nurt kulturowy, rewolucja, która trwa co najmniej od czasów reformacji, od XVI wieku, a bardzo przyspieszyła od czasów rewolucji francuskiej pod koniec XVIII wieku i trwa do dzisiaj. Nurt i rewolucja, której istotą jest emancypacja, a więc wyzwolenie. Wyzwolenie narodów, wspólnot religijnych, klas społecznych, następnie jednostek, także płci. Po kolei te grupy uzyskiwały swoją własną podmiotowość, autonomię i zdobywały się na niezależność i podmiotowość, w tym również podmiotowość polityczną, czego wyrazem było po pierwsze uniezależnienie się od państw narodowych, od władzy papieskiej. A więc nowoczesność z istoty rzeczy jest walką z hegemonią papieską, czy też raczej z dwuwładzą taką feudalną, z tym porządkiem feudalnym dwuwładzy cesarsko-papieskiej, a następnie w porządku społecznym jest to emancypacja klas, narodów, wreszcie emancypacja jednostki, co ostatecznie prowadzi do powstania ustroju liberalnej demokracji, ustroju, który opiera się na państwowości całkowicie niezależnej od papieża i od Kościoła, opiera się na swobodach, gwarantowanych konstytucyjnie swobodach osobistych i politycznych jednostki, opiera się na równości, na wolności religijnej, politycznej, wolności sumienia, wolności ekspresji dla jednostek i dla wszystkich grup i stowarzyszeń, mniejszości, większości i tak dalej. To wszystko razem się nazywa ustrojem liberalnej demokracji. I oczywiście, że nowoczesność jako nurt kulturowy jest z istoty rzeczy procesem walki z porządkiem feudalnym, którego ucieleśnieniem jest właśnie struktura Kościoła katolickiego i katolickie wyobrażenie sfery sakralnej jako właśnie takiej wielkiej politycznej hierarchii z najwyższym królem na szczycie. I póki mógł ta strona broniąca się, czyli właśnie Kościół katolicki, no to utrzymywał po kolei swoje pozycje, zwalczając ile się da, najdłużej jak się da, demokrację, wolność, równość płci, równość wyznań i tak dalej. Wszystkie te elementy emancypacji, którymi się dzisiaj tak cieszymy i których byśmy nigdy nie oddali. No i prawdą jest, że ostatecznie ustępował pola wobec naporu faktów, ustępował pola i godził się po kolei z wielkim ociąganiem i na demokrację, i na zrównanie wyznań, i na zrównanie mężczyzn i kobiet, i na do pewnego stopnia świeckość państwa. No ale tam, gdzie może, w tych krajach, gdzie jest silniejszy, no to próbuje tych pozycji bronić. Chociaż ostatnio jest to bardzo trudne, no bo sam w latach 60. podczas Soboru Watykańskiego no jakby ostatecznie uznał, po bardzo długim czasie uznał demokrację, uznał równouprawnienie wyznań, uznał parę innych elementów liberalnej demokracji, tego porządku aksjologicznego, porządku etycznego, który zapisany jest w konstytucjach współczesnych państw demokratycznych, uznał, no ale ile może, to stara się jednak opierać tym własnym deklaracjom. No i oczywiście Polska jest jednym z tych krajów, podobnie jak kilka krajów w Ameryce Południowej, no gdzie Kościół jeszcze ma oparcie w takim prenowoczesnych, prawda, warstwach społeczeństwa, w takim społeczeństwie narodowym ukonstytuowanym przez wyobraźnię religijną. No i trzyma się ile może. No ma ogromne wpływy w dziedzinie edukacji, czego efektem jest no, to prawicowe wzmożenie, które niedługo doprowadzi do tego, że znajdziemy się w rękach, nie wiem, Kaczyńskiego czy Korwina-Mikkego pospołu.
Panuje nad edukacją, uniemożliwia swobodny rozwój uczciwego, rzetelnego prawa medycznego. To jest drugie takie pole oczywistej działalności Kościoła antyliberalnej, antywolnościowej i jednocześnie wymierzonej w suwerenność Polski. No przecież wszyscy to widzimy, wszyscy w tym kraju żyjemy. A więc podsumowując, teza jest puszczeniem oka do publiczności, bo sama w sobie jest samooczywista.
Bardzo dziękuję. Profesor Jan Hartman.